Mamo, naprawdę musieliście? On naprawdę jest fajny. Fajny, fajny, ale on może cię, ci coś złego zrobić. Pamiętaj, jesteś gwiazdą. Gwiazdy nie mogą się spotkać z byle jakimi chłopakami. Ojciec ma rację. Znajdziemy ci kogoś odpowiedniego. Ale ja nie chcę nikogo innego. On jest świetnym chłopakiem. Naprawdę ma wiele wspaniałych talentów. Na przykład... Yy, no, na przykład lubi spacerować, no, jego talentem jest, no, przyroda, w ogóle kocha przyrodę i ma ten talent. On do ciebie nie pasuje. Teraz nie marudź. Jesteśmy umówieni z ciocią Beaty i, i wujkiem George'em w restauracji. Co? Ale ja przecież... Przestań marudzić, idź się przygotować. Nie chcemy się chyba spóźnić. Jesteśmy bogatą rodziną, która y, się nie spóźnia. Nigdy. O, dobra. O, już wiem, w mojej szafie. Pięknie. Lucy, idziemy! Okej, już idę. I jeszcze jedno. Będzie też przy nich twoja kuzynka, Rosie. Nie, tylko nie ona. Powinnaś się cieszyć. Dobrze, idziemy. Czemu to ja zawsze muszę mieć najgorzej? Jesteśmy. Miło mi was gościć w naszej restauracji. <laughs> Tak.
No cóż, tak jak y, ostatnio rozmawialiśmy na temat naszych córek, prawda? Tak, oczywiście. Mają razem wspólny występ jutro wieczorem o siedemnastej piętnaście. O nie. Tak, no więc musicie uszykować waszą córkę, bo moja już jest gotowa. Pff, mnie nie trzeba szykować. No więc zamawiamy? Tak, oczywiście. Co podać? Jake? Lucy? Co ty tu... E... No więc, co państwo chcą? Ja poproszę gulasz, sałatkę, spaghetti, również spaghetti, yy, ciasto, zupę. Dobrze, to zaraz przyniosę zamówienie. Spotkajmy się w łazience. Yy, wybaczcie, ale muszę iść do łazienki. I ja z nią pójdę. Nie, naprawdę, nie trzeba, dam radę sama. <coughs> Ostatnio dziwne rzeczy się z nią dzieją. Haha, rozumiem. Tak. Mhm. Mhm. E, pójdę do łazienki, strasznie mi się chce wymiotować. Coś się stało? Nie, ale... Mm. Lucy? Rosie! Proszę, to nie tak. A jak? Nie miała się przecież z tym głupim chłopakiem umawiać. Proszę, nie mów moim rodzicom. Hmm, powiem.
I co ja teraz zrobię? Nie wiem, ale uwierz mi, nic się nie wyda. Nie wyda? Skąd możesz o tym wiedzieć? Wiesz co? To była pomyłka, że cię poznałam. Przez to będę miała niezłe kłopoty. Wiesz co? Odczep się ode mnie. Ale Lucy! Coś takiego... Nieważne. To niedorzeczne. Wychodzimy stąd. Nie będziemy się umawiać z taką rodziną, która nie potrafi nawet ułożyć sobie życia. Chodź, Rosie. Tak, mamo. Idziemy. A, i jeszcze jedno. Zawieszę waszą córkę w występach. Może zacznie także podrywać chłopaków z naszej grupy tanecznej, co? Ale naprawdę ona nic nie zrobi więcej, przyrzekam. Nie. Przez trzy miesiące nie będzie mogła ani w jednym, w żadnym występie wystąpić. Co? <laughs> Idziemy. Do domu. Już. Czyż ty zupełnie oszalała? Nie. Co? Mogę spotykać się z kim chcę. A właśnie on należy do tej paczki, z którą nie chcę się spotykać. Ale my ci tego zabraniamy. My. Czy tego chcesz, czy nie. Musisz rozpocząć swoją karierę. Ale jak jesteś zawieszona, będziesz pomagała w społecznych pracach. Co? Nie możecie mi tego zrobić. Owszem, możemy. Skończyło się twoje życie gwiazdy. Teraz idź do swojego pokoju i przemyśl swoje zachowanie. Jutro przeprosisz pana Davisa. Nie mam co powiedzieć, sorry. To... Lucy, spokojnie, nie denerwuj się. Nie denerwuj się.
To wszystko moja wina. A raczej jego. Ja chcę się z nim spotykać. Wiem. Ucieknę z domu. Zadzwonię do Jake'a. Ale zapomniałam, że mi telefon zabrali, kurczę. Ja nie wiem, co ja już mam robić. Straciłam wszystko, co ważne. Mam teraz o wiele gorsze życie. Pracuję w jakiejś głupiej klinice dla poparzonych. O, mm. Um. <laughs> To wszystko moja wina. <laughs> Moja wina. Moja wina. Ła... Boże. To był jakiś koszmar. Dobra, pora wymyślić jakiś plan. I to koniec drugiego odcinka serialu Życie Gwiazdy. Jakie losy rodziny D Javisów, D Javisów, tak? Potoczy się dalej. To będzie już w trzecim odcinku, który wyjdzie już wkrótce. Proszę o subskrypcję i lajki pod filmikiem. Dziękuję i do zobaczenia.